Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na kanale Aiko Emil, gdzie opowiadam o życiu i podróżach po Japonii. I witajcie w japońskim hotelu kapsułkowym w Osace. Teraz niedaleko stacji Tennoji w Osace i szukam mojego kapsułkowego hotelu. Gdzieś tutaj powinien być w okolicy. Okej, jesteśmy w środku. Pierwszy raz nocuję w hotelu kapsułkowym, ale to nie jest byle jaki hotel kapsułkowy. Te pokoje wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Jest podział oczywiście na mężczyzn i kobiety. Musimy użyć kluczyka, żeby wejść. Zapraszamy do środka. 2B48. Ale tutaj jest cicho w środku, naprawdę. Niesamowita cisza. Muszę uważać, jak nagrywam w ogóle. Głupio się czuję. Witamy w moim pokoiku. Zebrało mi się trochę prania, więc pójdziemy do pralni. Zobaczymy, czy mi się uda zrobić pranie tutaj. A, tu łazienka też jest. Przepiękna, naprawdę elegancko to wszystko wygląda. Tutaj mamy zlewy. Siema. Wszystko jest. Mydło, suszarka, kubeczki, waciki. Jakieś, o, jest też i do golenia płyn. Wszystko jest. Nawet maszynki za darmo. No dobra, super. Jest i jedna pralka, więc wrzucę moje pranie. Ile to kosztuje? Około 400 jenów będzie mnie to kosztowało. Właśnie sobie uświadomiłem, że miałem też wyprać moje spodnie, bo są już totalnie uwalone. Na szczęście mamy tutaj koszulkę, jest piżamka i są spodenki, więc założę to i idę wyprać moje spodnie i resztę rzeczy.
Gotowe. Idę teraz do onsenu. Jest tutaj onsenik, więc się wykąpiemy. Jak wam się podoba moja piżamka first classowa <laughs> z hotelu kapsułkowego? Jest w porządku, całkiem wygodna. Jak najbardziej na plus. W ogóle fajnie, że jest coś takiego, nie? W tej cenie to super deal moim zdaniem. Men's spa. Tutaj mamy koszyczek, żeby zostawić rzeczy. Niestety widzę, że jest parę osób w środku, więc nie będę mógł nagrać i pokazać wam, jak wygląda. Ale naprawdę pierwsze wrażenia są mega pozytywne. Wszystko jest elegancko, czysto. Dostaje się ciuszki, dostaje się ręcznik. Jest pralnia, płatna, ale jest. Jest onsen. Za tą cenę zapłaciłem 100 zł. Za 100 zł naprawdę moim zdaniem dobra oferta. No dobra, to ja już się wykąpałem. Jestem piękny i pachnący. Naprawdę przyjemnie. Idziemy do łóżka. Zobaczymy, jak będzie się spało w tym pomieszczeniu z tyloma osobami. Głośne są te drzwi, które tak się ciągle otwierają. Generalnie faktycznie nikt tam nie mówi. Jest cicho, nikt nie rozmawia. Strasznie cicho. Więc może nie będzie aż tak źle, tylko żeby nikt nie chrapał obok mnie. Pewnie zastanawiacie się, jakie warunki panowały w tym hotelu kapsułkowym. Muszę przyznać, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Pokój był naprawdę spory. W środku do dyspozycji miałem dwa gniazdka do prądu. Oczywiście była lampka, którą można było swobodnie ustawić, zmienić jasność oświetlenia. Bardzo wszystko wygodne, naprawdę dobrze zaprojektowane. Jest także specjalny guzik alarmowy, gdyby wam się coś stało. Także były chusteczki dla smarkaczy. W zestawie oczywiście były także ręczniki oraz szczoteczka do zębów. Każdy do dyspozycji ma swoją kapsułkę, która jest całkiem spora, można się bez problemu w niej położyć, jest wygodnie, cicho, czysto, spokojnie i naprawdę dobrze się tutaj po prostu przebywało. Jedynie mi brakowało jakiegoś stolika, który można by było postawić przed sobą i na przykład pracować z komputerem. Natomiast jako miejsce do spania to w zupełności wszystko wystarczało. Pokój był niezwykle wysoki, mogłem w nim spokojnie stanąć, ja mam tylko 173 cm wzrostu, więc jeśli jesteście troszeczkę wyżsi, no to pewnie nie będziecie mogli się wyprostować, ale dla mnie było naprawdę idealnie.
Piżamka, którą otrzymałem, także była naprawdę wygodna, przyjemna, no i bardzo miło, że za tą cenę można było dostać piżamę. Dwa gniazdka do prądu wystarczyły mi w zupełności, żeby ustawić swoją stację do ładowania, między innymi telefonu oraz baterii, więc wszystko mogłem podładować na następny dzień. Poduszki były bardzo przyjemne, mięciutkie i po prostu przyjemnie się tutaj spało. Naprawdę nie sądziłem, że w takim hotelu może być aż tak cicho. Spodziewałem się raczej chrapania i jakichś odgłosów, a naprawdę nic mi nie przeszkadzało przez całą noc. No to kładziemy się spać. Jeśli jedziecie do Japonii i szukacie jakiegoś budżetowego rozwiązania w trakcie waszej podróży, to hotele kapsułkowe stanowią taką niezłą alternatywę do stosunkowo drogich japońskich hoteli. Rano wstałem naprawdę wypoczęty, pełen energii na następny dzień. Nikt mi nie przeszkadzał, było naprawdę cicho i spokojnie. Poszedłem rano od razu do łazienki na poranną toaletę, żeby przygotować się do wyjścia.
Pierwsza noc w hotelu kapsułkowym zaliczona.
Absolutnie mogę polecić nocleg w takim hotelu kapsułkowym, zdecydowanie wygodniej niż w takich małych, gdzie faktycznie jest dość klaustrofobiczna atmosfera.
Można też zjeść w tym hotelu śniadanko za 650 jenów, czyli za jakieś, ile to jest? 20 zł. To jest niewygórowaną ceną moim zdaniem. Prawdopodobnie tyle bym wydał i tak, kupując śniadanie w konbinie razem z kawusią i jakimś soczkiem. Więc jak najbardziej na plus. Ale ten kubek to jest taki, że ciężko się go trzyma. Nos.